Zamknij żaluzja salon.
Jasne, zamykam urządzenia 5 żaluzji.
Otwórz 5% żaluzja salon. Zamknij żaluzja salon.
Jasne, zamykam urządzenia 5 żaluzji.
Otwórz 1% żaluzja salon. Otwórz 1% żaluzja salon. Zamknij 1% żaluzja salon.
Jasne, zamykam urządzenia 5 żaluzji.
Zamknij 1% żaluzja salon.
Jasne, zamykam urządzenia 5 żaluzji.
Zamknij żaluzja salon 01.
Okej, zamykam urządzenie żaluzja salon 01.
Zamknij żaluzja salon 02.
Okej, zamykam urządzenie żaluzja salon 02.
Zamknij żaluzja salon 03.
Jasne, zamykam urządzenie żaluzja salon 03.
Zamknij żaluzja salon 04.
Jasne, zamykam urządzenie żaluzja salon 04.
Otwórz żaluzja salon 04. Otwórz 1% żaluzja salon 01.
Jasne.